Łukasz Lańczyk od zawsze pisał piosenki. Te pierwsze, wyciągnięte po latach z szuflady, opracował dla swojej grupy Indie Bones. Potem założył suchedniowsko-skarżyski kultowy już zespół Lorein, z którym nagrał trzy albumy.
Każdą wolną chwilę staram się spędzać z moją rodziną. W tym roku zostałem ojcem, urodziła mi się piękna córeczka. Uczę się być ojcem. Wiadomo, kiedyś tego czasu było troszeczkę więcej. Wtedy pamiętam, że dużo biegałem, muzyka była połączona ze sportem. Mam nadzieję, że do tego niedługo będę mógł wrócić, ponieważ kondycja <laughs> też jest ważna.
Bo przypomnę, że w dwa tysiące czwartym roku popularny Lanietz w barwach A Z S A W F Kraków zdobył złoty medal Mistrzostw Polski w sztafecie cztery razy czterysta metrów. Łukasz ma też na swoim koncie kilka życiowych rekordów, na przykład ten sprzed osiemnastu lat na trzysta metrów z czasem trzydziestu pięciu sekund i sześciu setnych. To nie tylko wokalista, kompozytor, gitarzysta i autor tekstów, ale również nauczyciel W F u, który prowadził lekcje w krakowskich szkołach podstawowych i liceach ogólnokształcących w stolicy Małopolski.
Dosyć zabawna historia była, kiedy wszedłem na salę gimnastyczną i sprytne dzieciaki po paru miesiącach odkryły, kim jestem naprawdę i zaczęły śpiewać piosenki zespołu Lorein na lekcji, pytając, o czym są te teksty. Troszeczkę gdzieś tam się podśmiewując z tego, sami zauważyli, że pod teledyskami na YouTubie jest tyle odtworzeń, że sami przyznali, że jest to szacun dla nich.
Mistrz biegowy wśród muzyków i najlepszy muzyk pośród biegaczy zdradził, że grupa Lorein w nowym składzie niebawem wyda płytę. Została przygotowana w słynnym londyńskim studiu Abbey Road.